Powiedzieć laluś z cieplarnianych warunków. Opozycja jest prześladowana.
Więc my cały czas wpuszczaliśmy im świadomie wielkie rzesze, tysiące tygodniowo nielegalnych imigrantów.
Budowanie tego po prostu największego pudła w Europie, gdzie państwo widzicie, a tam ludzie Trzaskowskiego sprzedawali dzieciom pornografię.
Żoliborski satrapa Jarosław Kaczyński kolejny raz przeszedł sam siebie. Tym razem uważa, że opozycja, czyli PiS, jest nękana przez bodnarowców. To jednak nie koniec jego intelektualnej eskapady, bo tę zakończył na wywodzie na temat Rafała Trzaskowskiego. Jego zdaniem nie należy głosować na Trzaskowskiego, ponieważ wychował się w cieplarnianych warunkach, a jego największym mankamentem jest to, że może pochwalić się znajomością języków obcych. Także dzisiaj Czaputowicz, przypomnijmy, jeden z byłych pracowników resortu spraw zagranicznych, otwartym tekstem dosłownie pogrążył i wsypał PiS. I to w dniu, gdy PiS sączy antyimigrancką narrację, Czaputowicz mówi dokładnie kilka miesięcy wcześniej, że to PiS i MSZ zarządów PiS dosłownie hurtowo wpuszczali imigrantów do Polski, bo chcieli, by ci kierowali się w stronę niemieckiej granicy. No to na koniec zajrzymy, co dzieje się na wiecach i spotkaniach z Patrykiem Jakim. Oczywiście antytrzaskowska narracja to to samo, co narracja PiS na temat wygranych przez Nawrockiego wyborów. Obecna jest także w ustach Jakiego, który uważa, że w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, uwaga, Trzaskowski ma, i to nie żart, a jego słowa, sprzedawać dziecię. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na poniedziałkowe wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie jak zwykle gorąca prośba do Państwa o to, by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole, i o to, by napisać komentarz, bo to banalny sposób na to, jak pomóc nam docierać do nowej widowni, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. Oj, drodzy Państwo, naprawdę dużo się wydarzyło od samego rana. Jarosław Kaczyński na konferencji prasowej twierdzi, że opozycja, czyli PiS, jest dzisiaj uciemiężona. Tak jakby nie pamiętał tego, co robili nam, zwykłym ludziom, demokratom przez ostatnie 8 lat, gdy deptając praworządność, niszcząc konstytucję i pogwałcając wszelkie możliwe przepisy prawa, chociażby uniemożliwiali nam protestowanie, nie mówiąc już o hurtowym zamykaniu do tak zwanych aresztów wydobywczych członków lub przedstawicieli frontów opozycyjnych do patologii pisowskiej. Proszę posłuchać.
Nie ma demokracji bez opozycji. Nie ma demokracji w sytuacji, w której opozycja jest prześladowana.
I tu nie usłyszeliśmy od pana Nawrockiego ani jednego słowa, które by wskazywało, że jakoś się od tych wszystkich praktyk, które dzisiaj są stosowane, odcina.
Oczywiście to nie koniec, to jednak początek tego spektaklu, tego perfidnego teatru pisowsko-kaczyńskiej buty. Jak on, żoliborski satrapa, ma czelność powiedzieć nam, że dzisiaj ktoś nęka opozycję. Tak jakby zapomniał, ile set radiowozów stało wzdłuż ulicy Mickiewicza na warszawskim Żoliborzu, gdy kobiety, gdy zwykli ludzie chcieli bronić własnych praw do decydowania o własnym ciele. Wówczas szwardony milicji, nie bojmy się tego słowa używać, pisowskich bandytów w mundurach pacyfikowali tych demonstrantów tylko i wyłącznie dlatego, że dostali taki prykaz z Nowogrodzkiej. Ale to nie koniec Kaczyńskiego oczywiście i tu zachęcam każdą i każdego z Was do komentowania tego nagrania, ale skupmy się też na jego drugiej części, bowiem Kaczyński ewidentnie uwiera go to, że w sondażach wyborczych no jego kandydat, bokser Alfons Bandzior, Hochsztapler, można kilkoma innymi pseudonimami, jak chociażby Tadeusz Bator, określić Karola Nawrockiego, szoruje po sondażowym dnie, więc to najlepszy czas według Kaczyńskiego, by uderzyć w Trzaskowskiego. W jaki sposób? No oczywiście wiedzą, no bo czym najlepiej uderza się w oponenta politycznego niż jego atutami. No wszak jakie Nawrocki ma, to wiemy. Pięści, oszustwa, kłamstwa, sutenerstwo, hochsztaplerstwo, udział i kontakty w grupach przestępczych na terenie Trójmiasta. No te wszystkie trzy aspekty wymieniliśmy naprawdę z łatwością i tego wszystkiego faktycznie nie ma kandydat Trzaskowski. Co więc robi satrapa żoliborski? Ano dokładnie to. Wyśmiewa się z wiedzy, poczucia humoru, dobrej edukacji, a także normalnego wykształcenia, czyli cech, jakich nie ma Nawrocki. Jak bardzo boli Kaczyńskiego Trzaskowski, zobaczcie i ocencie sami.
Mamy wybór między człowiekiem, o którym można bez żadnego przeświadczenia, że dokonuje się jakiegoś nadużycia, powiedzieć laluś z cieplarnianych warunków, który zawsze w życiu miał dobrze, który zawsze był jakoś tam niesiony, niekoniecznie własnym wysiłkiem, tylko często także wysiłkiem innych, bo po prostu tak się urodził.
No cóż to dużo mówić, pewnie Kaczyński czy Nawrocki mają inne autorytety, no to jakie ma Nawrocki wiemy doskonale. Słynny Nikoś czy gangusy z Trójmiasta, Żyleta i bojówka stadionowa. No to wszystko to, co podoba się lub leży w kręgu zainteresowania Karola Nawrockiego. Miejmy nadzieję, szanowni państwo, że tego 11 maja Na marszu, gdy pewnie większość z nas spotka się w Warszawie, pokażemy im tę samą siłę i pokażemy im, gdzie jest ich miejsce. Jak bardzo, zobaczcie, uwiera ich to, że ktoś od nich może być mądrzejszy. Jak bardzo uwiera ich to, że ktoś może pochwalić się wiedzą, czyli czymś, czego nigdy nie mieli i no, bacząc na ich metrykę, raczej, mówię tu o Kaczyńskim, mieć nie będą. Zachęcam do komentowania, podobnie jak do tego, byśmy razem spotkali się 11 maja w Warszawie. Temat numer 2 dzisiaj to Czaputowicz i, drodzy Państwo, coś niewiarygodnego. Na łamach checkpress.pl piszemy o tym, w jaki sposób pisowcy urządzili nagonkę na imigrantów, no czyli to, w czym są najlepsi. Szykanowanie, polowanie, szczucie na mniejszości to integralna część ich patopolityki, jaką uprawiają przez co najmniej minione dwie dekady. Ich zdaniem to plan sprawdzony, no ale sprawdziłby się wtedy, gdyby jeden z ministrów, osób piastujących tekę w resorcie spraw zagranicznych, po prostu się nie wysypał. O kim mowa? A mowa o Jacku Czaputowiczu. Gościu, który pracował właśnie dla PiSu w tym resorcie i który bez ogródek we wrześniu 2023 roku otwartym tekstem przyznał, kto tak naprawdę odpowiada za hekatombę Polski, gdy mowa o liczbie nielegalnych imigrantów i tak zwanych pushbackach czy przepychaniu przez Niemców do Polski przez granicę tych imigrantów. PiS twierdzi, że to wszystko wina Tuska, Bodnara, to wina demokratów, Angeli Merkel i najgorszych, najgorszych Niemiec. No właśnie, tak twierdzi PiS. A jak twierdzą pracownicy PiSu? A no właśnie.
Dopiero teraz my zwracamy uwagę na ten element, na przemyt ludzi ze strony Słowacji, który napływa do Niemiec tylko dlatego, że Niemcy tutaj na to reagują. Więc my cały czas wpuszczaliśmy im świadomie wielkie rzesze, tysiące tygodniowo nielegalnych imigrantów.
Nawet nie byli w stanie uzgodnić jednolitej narracji, nawet nie byli w stanie przykryć tego własnego kłamstwa, oszustwa i dziadostwa w jakiś przystępny, akceptowalny intelektualnie dla chociażby jakiejś części z ich wyborców sposób. No ale zobaczcie Państwo, nawet sam fakt, że my o tym mówimy, że my to przypominamy, że my to wyświetlamy, że my pokazujemy i obnażamy ich hipokryzję, nie daje im nic do myślenia. Już pal licho pisowców, bo oni mają przekaz dnia i muszą w tej puszce w jakiś sposób fermentować tą własną głupotę, potem by później dzielić się z nią na wiecach w takich miejscowościach jak Tarnów czy innych bastionach PiSu, gdzie ci cały czas mają stabilny elektorat. Tym ludziom to nie wystarcza, nie wystarczają im fakty, no bo jak mówił sam Kaczyński, parafrazując go, właśnie fakty są takie, jak my je przedstawimy. A prawda jest taka, to wiedzą normalni ludzie, Fakt jest faktem, a naciągana czy wyimaginowana rzeczywistość to właśnie synonim pisowskiej mafii. Zachęcam do komentowania także i tego tematu. Oczywiście jak zwykle postaram się na każdy z Waszych komentarzy, chociażby serduchem, na pewno jeszcze dziś odpowiedzieć. Temat numer 3. Dzisiaj to coś, co bulwersuje naprawdę, ale też coś, co sprawia, że mam nadzieję, iż kandydat koalicji 15 października na prezydenta Polski pozwie tego gościa za te słowa, no bo oczywiście można wszystko krytykować w ramach prawa do otwartej, konstruktywnej i przemyślanej krytyki. Jednak gdy pojawia się Jaki, taki, to mi trochę przewracają się, mówiąc szczerze, flaki. Bo to, co mówi, jest nudne jak flaki z olejem i nie jest to już tylko nudne, ale jest to bulwersujące, oburzające, jest to coś, co okrywa PiS kolejną hańbą. Wszak Jaki twierdzi, że w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, jak nazywa to skrupulatnie klockiem, Rafał Trzaskowski i jego ludzie, tu otwieramy cudzysłów, miałby kolportować pornografię co? O, naprawdę to powiedział.
I proszę Państwa, jeżeli zdrowym rozsądkiem jest budowanie tego po prostu największego pudła w Europie, gdzie Państwo widzicie, a tam ludzie Trzaskowskiego sprzedawali dziecięcą pornografię. Dziecięcą pornografię.
To na koniec czas na prośbę do Was o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, ale to Państwo razem z nami poszerzacie każdego dnia archiwum Bezprawia i Niesprawiedliwości. Pamiętajcie też o tym, że nasz portal informacyjny pod adresem www.checkpress.pl działa cały czas, jest w nowej szycie graficznej, z nowymi funkcjami, które również każdemu z Was i każdej z Was pozwalają założyć u nas własnego bloga i pisać o tym, co ważne z Waszej perspektywy. Jest nas już tam ponad 400 użytkowników, 400 autorek i autorów tekstów na checkpress.pl. Dołączcie i ty, zapraszam gorąco. Mamy też nasz Facebook, adres taki sam, checkpress.pl, można kliknąć, lubię to, a także dołączyć do naszej zamkniętej, bo wolnej od pisowców grupy dyskusyjnej, gdzie każdą i każdego z Was gorąco zapraszamy. Adam Bysiek za teraz dziękuję, zapraszam na później, znów widzimy się po godzinie 16:30, a my już biegniemy dla Państwa zbierać najbardziej kompromitujące, żenujące i irracjonalne wypowiedzi i działania polityków tak zwanej iluzorycznie zjednoczonej prawicy. Dobrego i spokojnego przedpołudnia. Zapraszam na popołudnie. Raz jeszcze przypomnę, punktualnie 16:30. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.